Even Polish, no. Telewizor, nie słychać go w ogóle. How dare you? Czy ktokolwiek mnie słyszy? Konie mnie słyszą? O matko, złoto! Dawid, weź cisz tam tę muzę. I to się wszystko.
Jaką?
To z komory. I widzisz? I tak właśnie poprosiłem cię o coś.
No to, to, to wy, daj.
No to weź to zrób.
Mm. Jak ty... O. To, to jest inaczej troszkę. Dobra, zobaczymy, co to dzisiaj będzie. Ja nie jadę po żadne dynie, jadę normalnie. Nie będzie żadnych udziwnień, my jesteśmy normalni.
Ja chyba robię dynię, bo, bo za cztery, bo za chwilę się kończy ten dyń, sezon z dyniami, a za jak będę miał czterysta czy tam pięćset dyń, to czekaj.
No to rób dynię. No. Dyni?
I jeżeli będę miał, nie wiem, z czterysta dyń, to będę miał taksi z Marsylii.
A ile już masz dyni? A ile masz dyń?
dwanaście.
No, no to chłopie, pięćset dyń to wiesz ile to jest?
Czekaj. sześć, e, pięćset dwadzieścia sześć.
To zależy ile dostajesz za ten. Za trasę. Tam to jest najważniejsze, to ten znaczek, panowie, panowie i panie.
No sześć. pięćset
Ten znaczek, ten jest najważniejszy.
podzielić na sześć.
Piękny koń.
Czyli, że osiemdziesiąt trzy razy muszę pojechać taką jakąś tą.
No, jak, jak ty w takim tempie to robisz, no to sorry, nie?
Chcę jechać, chcę przejechać osiemdziesiąt trzy razy.
Ty chcesz, a rzeczywistość jest rzeczywistością.
Będę to robić. Chcę mieć y, taksi z Wartli.
To lepiej ci kupić to taksi.
No nie da się, wiesz.
Jak się nie da.
Bo to jest tylko za dynię.
Strasznie długo się to loguje, jak zawsze, nie?
Nie wiem na czym to jest.
Aż nawet znaczek Ferrari się przed chwilą czerwony zrobił. Mm, mm. Musicie poczekać chwilę. Mm, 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 mm.
Albo nie, będę jednak z tobą jeździł sobie.
Jak chcesz, no je, jeździ jak chcesz, tylko nim ja się zaloguję, to jeszcze półtorej godziny minie.
No chcę jechać z tobą. Jakieś sobie auto kupię, bo mam czterdzieści cztery tysiące.
O, lecę. Jestem.
To to jak kupywać Passata?
Nie wiem, to już, to już tam. To już, to już twoje sumienie.
Albo, albo Flantiply.
Ja jestem w, do, w Darłowie.
Laguny to ja nie chcę, bo miałem już.
Zrzut ekranu włączyłeś.
No dobra, ale ja chcę z tego wyjść. No coś mi tam się tam włączyło. W ogóle to lipa, że ten mani... O. O, lecimy. Gdzie ja tu jestem? Cyk. Ja tam będę normalnie jeździł. Po żadne dynie mi się tam nie opłaca w ogóle.
No to też się nie opłaca dla mnie.
Jeździć po dynie.
No to takie.
I co, dynia dynią, a gdzie ja, gdzie ja się tam pojadę?
No dobra, sobie będę zarabiać tym autkiem jakimś. No bo chcę jednak troszeczkę zarobić. My muzykanci to szalejący.
Gdzie jest mój Merc? O, jest.
My father. O, mamy ten sam, ten samego, ten samego.
Ten sam kolor Merca?
No.
How dare you?
I Z K O też mam.
Ja nie będę wiedział, którym jadę.
Też mam Z K O.
Ty, znowu mi jakiś ten coś zrobił się.
Zrzut ekranu, wciśnij dwie kartki.
Dobrze. Czekaj, muszę troszkę głośniej, bo ja silnika nie słyszę, nie?
On musi zawsze wjechać na tą wyspę.
Ja silnika nie słyszę tam. Daj spokój, Kaziu. Dobra, jedziemy. Właśnie pozdrawiam Kazia, nie?
O!
Kaziu będzie wiedział, który... Jaki ma, o, zobacz, jaki piękny Mercedes. Proszę. Proszę.
Dawaj się tam, nie mam wachy brakuje.
No już.
A ty też wachy nie masz.
Jak nie ma? Ty, ja też nie mam wachy, ja muszę za ten... zatankować. Ja w ogóle nie mam jak siedzieć, nie? Dobra. A ty masz w ogóle hajs na wachę?
No, mam trzydzieści cztery tysiące czterysta dwanaście.
trzydzieści cztery tysiące masz?
No. A co?
To trochę dużo. Ja mam dwadzieścia trzy tysiące.
Prawie identycznie. No, czternaście tysięcy różnicy, to jest mało. No to, to, to ja też grałem, wiesz.
Ja wiem. Jedziemy pierw, jadę pierw zatankować, rób co chcesz.
Czekaj, to ja e, poczekaj na to na mnie, bo ja chcę sprawdzić, czy mam w ogóle jeszcze prawo jazdy.
No po co ci prawo jazdy? Stop. Prawo jazdy są dla miękkich.
Uff. dwieście osiemdziesiąt cztery złote. To już jest srogi, srogi balet. Lecimy.
Posiadasz obecnie prawo jazdy i dziesięć punktów karnych. Nie jest aż tak źle.
Dobra, ja jadę po paczkę, bo ty podejrzewam, że będziesz wcześniej ode mnie, aniż ja tam dojadę normalnie. Co taka pogoda jest kiepska? To chyba jesień.
Nie, po prostu klimat Halloween jest. I dlatego tak jest.
Ale w Polsce nie ma Halloween.
No nie wiem. No tak, bo to jednak jest święto Anglii.
To jest święto, święto. Święto pogańskie to jest.
Skąd wiesz?
No bo wiem.
Co to jest święto pogańskie?
Dobra. No, że to nie jest katolickie, tylko jakieś, jakieś pogańskie.
Jedziemy pro... Nie, jedziemy tam, tam gdzie razem jedziemy.
Ty, ja, ja na ręcznym jechałem.
Jedziesz dwieście na godzinę na ręcznym. Wciskasz, e, odciskasz ręczny, jedziesz czterysta na godzinę.
pięćset! Pięk, piękna. O, ale panie, pojechałem. Zawiesiłem się.
To to ja też zatankuję, albo potem zatankuję.
Ale lipę ty odwaliłem.
Jeszcze dwadzieścia dziewięć litrów mam.
Lipę odwaliłem i tyle.
Czekaj, podwiozę cię tam.
Ale ja nie chcę. Gdzie masz mnie podwieźć?
No, pod, e, pod tego traka czy coś.
Ale mi samochód zdechł.
Masz nowy. No tak, no to sobie, no to sobie podje, pojad, podjedziesz ten ze mną i sobie kupisz nowy.
No dobra, jedź.
No do mnie wsiadłeś.
Znaczy do siebie wsiadłem. Jedź, wać pan. Jedź, bo samochód mi się zawiesił bez sensu. Ale jedź po ten, po... Jedź do, do Dudka. Znaczy nie do Dudka, tylko po nową brykę. Ale co, to ja mogę z paczką jechać po nowy samochód? Ja mogę... A nie, no mogę jednak. Mogę jednak. Dobra, to ja biorę z powrotem Majestatic.
A, tam jestem.
Ty, ale...
Majestek.
Majest...
Majestic.
Majestic.
Wiesz, że to jest prawdziwa firma bębenków.
Jakie bębenków?
Bębnów, przepraszam. Czekaj, tutaj sobie zatankuję.
No to jedź. No ja to... No ja i tak muszę tam jechać dalej, nie? Więc ty po prostu dojedź.
To masz ręczny chyba. A nie, wciśnij dwie kartki.
Nie, nie mam.
Wciśnij to dwie kartki.
Gdzie ja tu jadę w ogóle, ty? O matko, gdzie ja tu jadę? Tu nie mogę jechać.
To to jedź za mną.
Dobrze, jadę już, jadę, jadę za tobą. Ty mnie stresujesz mnie, młody. Ja nie mogę normalnie grać, bo ty mnie, bo ty mnie stresujesz i tyle, i zobacz. I gdzie ja jadę? A nie mogę. No i widzisz? Przez siebie się stresuję, widzisz? Bo już Bobrowiczki, jedziemy. Jedziemy do Bobrowiczek, młody.
Jedziesz? Tato, ty tak wolno jeździsz.
A bo ja, ja jeżdżę zgodnie z przepisami, ja nie. Ja nie jestem jakimś tam, wiesz, jakimś tam e, oszukistą czy coś takiego. O, jedź, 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 młody, jedź. Jedź, bo ty widzę, że tak powoli jeździsz. Ja cię muszę zawsze strafować. Jedź, młody, jedź. O, ja teraz sobie pojadę między drzewami. O, ale poszedł jak dzik w pasie.
Wiesz co, lepiej jedź przede mną.
Ja se pojadę, wiesz co, jedź, jedź, a ja se pojadę tam samemu.
Nie, bo ja chcę z tobą.
Bo ja się stresuję i to jest bez sensu. Wow, i widzisz, deszcz jest ślizgo i nie mogę jeździć. Daj spokój, Kaziu. Gdzie ty tu jedziesz? To twój?
No.
No to nie cofaj, tylko jedź, jedź do przodu. O mnie się nie martw.
Będę, chcę, chcę, żebyś, chcę, żebyś przyjechał.
Ja się nie zgubię, nie martw się. O, mówiłem, że przestanie padać kiedyś.
Uważaj, tutaj często jest policja stoi.
Tak? Powiedziałbym brzydko i e, biedę, ale nie powiem. Stać mnie.
Czekaj sobie, to ja mam tutaj tą paczkę.
W końcu mam dwadzieścia tysięcy, a nie tam jakiś ten. To u dziada nie pracuję, tak jak mówiłem. Ale co, ty zostaniesz i co? Ja mam wysiądzie.
Nie, ja będę jechał z tobą.
I co, zostawiasz samochód?
Nie.
No tak.
Będę jechał za tobą.
No to dobra, ja już lecę, ty zaraz dojedziesz do mnie. Nie ma miętkiej gry, uwaga, bo radar.
A jedź i tak tam jest ten. I tak jest, jedzie pociąg.
Ja nie przejadę? Młody, weź się uspokój. Jak tak dalej będziesz robił, to ja nie wiem, jak, jak, jak ty chcesz zdać prawo jazdy.
Już zdałem.
Już właśnie widzę, jak ty zdałeś. Niech ktoś jedzie.
<laughs> Ale strzał.
O. Szczała, szczała dostałem. Strzała dostałem. Ale jadę dalej, prosto. Lecimy. Nie śpimy. Uwaga, bo trzeba hamować, bo nie zmieszczę się w, w przejeździe. Dobra. Co tu się dzieje? Ty, młody, weź mnie.
Ja normalnie jadę.
No nie wiem, jak jakoś widzę, że nie jedziesz normalnie.
Tutaj też jest ta policja stoi. Ale jedź, nie ma.
Dlatego ja zwalniam.
Ale gość wyleciał. Adam Małysz.
Bo jestem uczciwy.
Dobra, próbuję ciebie wyprzedzić.
Nie chcesz wyprzedzić, chłopie.
Fotoradar.
Dostałeś?
Nie, prawie.
Prawie robi dużą różnicę.
<laughs> Jeden, trzy, jeden, jedziemy i teraz do ciebie.
Dobrze, to ja za tobą będę jechał.
Dobra, mi się...
Ale lecę jak dzik w paśnik, nie?
S.
Aaaa!
Ale dzik paśnik. Chyba dzik w lampę. Ta, to trzeba szybko jeździć.
Oj, tam przestań marudzić. Liczy się... Liczy się hajs, a nie tam. Liczy się las. No nie, no przełożyłem i, i znowu wiszę. Co ty robisz?
Próbuję ciebie popchnąć.
Jak ty chcesz mnie?
Oj, się zablokowałem.
Ty też się zblokowałeś?
No.
No i co, ja teraz te, też muszę się e, unicestwić.
Szlak. Ty, wylazłem z tego.
Jezus, tak!
No nie no!
Tato, coś ty narobił.
Nie wiem właśnie. Za dużo przycisków jest na tym padzie i to jest bez sensu. O co tu chodzi? Dobra, wchodzę z powrotem. Za dużo przycisków, powinien być dwa przyciski, prawo, lewo, góra, dół i do widzenia. A nie tam ty, R, Y, X, Z, góra, prawa, lewa, daj spokój, komu to potrzebne? Ja, jest.
Nie wiem, czy przypadkiem nie kupować Accorda.
Ja chyba golfem pojeżdżę.
A kupię chyba sobie.
Naprzeciwko ludziom złym. No bez sensu trochę. Która jest godzina?
To ja kupię Smorta. Smorta.
Pół do jedenastej.
Co, Tatusiu?
Uff, co?
Chcesz iść spać już?
Nie wiem. Niech, niech się uruchomi, przejadę może jedną.
Ja chcę obejrzeć pingwinki jeszcze dzisiaj.
Pingwiny jeszcze?
No.
To ewentualnie czerwony wiewiór. Nie ma...
I jeszcze tam troszeczkę.
Jaki?
Ja, bo te tranzity, one mają ten job bonus i to jest fajne tego.
Już mi się nie chce.
Co?
Grać.
No to nie graj. Ja sobie chcę tylko zobaczyć jak ten, jak będę zarabiał tą paczkę. Sprzedaję Mercedesa i kupię sobie tego.
Majestetika?
No i kupię sobie jakiegoś fajnego.
Dobra, idziemy spać, młodzież.
Już chodź obejrzeć pingwiny.
Śpijcie spokojnie. Nie ma dzisiaj gry, bo zmęczony jestem. Dobranoc. To już jest lepsze, już jakaś lepsza jakość tego obrazu jest. Ja gram na tym, a młody gra normalnie na klawiaturze. To już to wiadomo, że ja muszę przegrać, nie? <laughs> Cześć. Cyk, cyk, cyk i cyk. Dobra, no.